Kto to jest ten kot? Kto to jest? Jakiś taki inny. Czy to kocik? Czy to jest kocik? Nie, to lizak. <laughs> Lizak przejął posłanie kocika. Hmm. Przyjdzie kocik i ciebie wyrzuci. Lizaku mój. Miał. Lubisz sobie tak pomiauczyć troszkę, co? Jeszcze raz. Lizaku. Lizak. Hmm? Co ty na to? Tak się zbiera kłaczki kocikowe, no. Kurde. Tych kłaków to jest pełno. Ostatnio one polu- polubiły taki przyrządzik. Zaraz go użyjemy, proszę Państwa. <clears throat> A tu akurat leci filmik, który polecałem. A to jest lizak. Lizaku, lizaku. Mm. Oj, gryzak. Lizak to też gryzak. On to bardzo lubi. Gryzu, gryzu, gryz. To dobry kot. Tylko inny. Inaczej się zachowuje. Kocico. Lizaczku. Ale Lizak też lubi takie brutalne miętoszenie.
Też lubi. Co, kociczku? Mm. Lizaku. Lizaczku. Lizaku. No, ale kocik, Lizak to jednak nie jest kocik. Z kocikiem jesteśmy bliżej troszkę ze sobą związani. Ale Lizak to też dobry kot. Lizak kiedyś wpieprzył chyba pastylkę paracetamol. Taki na noc. Tam była jeszcze dyfenhydramina. I chyba to wpieprzył, bo... A to było dawno i wtedy... Wtedy leżał i taki był bi... Ja go pilnowałem, bo bałem się, że może umrzeć. Ale po trzech dniach, oczywiście był u lekarza, ale po trzech dniach wszystko było dobrze już. I Lizak żyje. A to Lizak. Lizaku. Lizaku. Dobry kociku. Lizak lubi takie. Lubi, lubi, lubi kociczka. A Lizak to jest ćwierć pers. No ćwierć, ćwierć krwi persowej. Co zresztą ma taką śmieszną mordkę. Taką trochę smutną. Widzicie Państwo? Lizak ma wyraz twarzy smutny. Lizak to smutny kot. To cześć.